Rakija.
Je, rakija.
Rakija.
No, albo diesel.
Diesel.
Dizel, dizel, ide i dizel.
Senka.
Milo mi je da ste prijehali, milo mi je živjeli. Tisuću roku živjeli. Milo mi je da ste došli.
Widzicie, widzicie jak Senka dobrze wygląda. Ja się naprawdę...
O, nisam dobro, ali dobro je, može proći, može.
Słuchaj.
Pasuje, pasuje.
Dzień dobry. Dzień dobry. Ha, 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 ha.
Ja pitam kako ćete?
Dzień dobry. Jak tam, jak tam zdróweczko?
E,
Dzień dobry.
Przyjechaliśmy nie
a ja se baš mislim šta je... Ajme meni majko, pa e.
Mały podarunek z Polski. A zdrowie jak? Zdrowie dobrze?
Dobro, dobro.
Cieszę się. Bardzo się cieszę.
Vi, dobro sve.
Chwala, chwala puno.
Pozdrav.
Pozdraw.
O, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Widziałaś? Jaki zaskoczony?
Jak tam? Dobrze jest?
Co, co u ciebie?
No dobrze jest. Fajne.
No widzę.
Dzień dobry pani. Jak tam?
Dobrze?
Gosztowanie.
Wczoraj przyjechaliśmy.
O, ale jak co, co roku młodziej i młodziej.
Tego pana kojarzycie, nie? Pozdrowienia macie tutaj wszyscy z oazy.
Co, live jest? Live jest? A ja myślałem, że live jest.
Nie, nie. A chcesz?
Nie, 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 proszę, nie.
Słuchajcie, wpadłem się tutaj przywitać. Wiele osób pyta, po ile będą lody w tym roku, jakie będą lody w tym roku. Także dzisiaj...
Eee, za darmo, za darmo w tym roku.
No, słyszycie, przyjeżdżajcie do Orebić, sami macie tutaj, jak nie będą chcieli wam dać, to na telefonie pokażcie ten film, że za darmo.
Nie, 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 nie.
Elvis je živ i pivnica petarda. <laughs>
Aha.
Budeš si čitao?
O Boże święty.
Ajde. Ajde, čitaj.
Ajde, da se sjedi na stolicu, ajde. Sitzen Sie bitte.
Čitaj.
Usiądę, nie?
Dzień dobry.
Proszę. A jeszcze musisz te nowe, te nowe te klapki
A baš je dobro.
Di su mi, čekaj, klapke, čekaj.
założyć. No. Da.
Goška, coming.
Proszę bardzo.
Dostała piękny prezent z Polski.
A hvala.
To je tvoje sestre Polke.
Moja siostra Polka.
Thank you.
Twoja sestra Polka.
Mua. Mua, joj, super.
Zobaczcie.
Zobačite moju pracu.
Zobaczcie moją pracę właśnie, Senfi.
Zobačite moju pracu, tešku, trudnu pracu. <laughs>
Senfi, cześć.
Od, od której tutaj jesteś?
Szóste.
Zobaczcie, od szóstej rano, nie? Bardzo przemiła tutaj właścicielka, gospodyni.
Gospođa Mare.
Michał. Iska, to jest upominek ode mnie dla was na kanał.
Ojej!
Igor miał urodziny, także wszystkiego najlepszego dla Igora. No, że go dzisiaj nie ma, no to musisz niestety mu przekazać.
Przekażę, Igor w domu siedzi. Nie wybrał się ze mną. Bo zobaczmy, co to. Ojej! <laughs> Dziękujemy bardzo, będziemy nosić.
Michał,
Dubo, dobrodošli, dobar dan.
e, jestem tutaj z wizytą. Senka będzie jako tłumacz, gdybym czegoś nie zrozumiał i tutaj e, opowie wam właściciel o tych winach, bo na ty, o tyle jest ciekawa ta winiarnia, że mają tutaj ekologiczną e, maslinową ulię, czyli oliwkę z oliwek. Jemy obiad u Senki, wam też życzymy smacznego.
Da, da.
Zapraszamy na kolejne materiały, nie Senka?
Po, pozdrav.
Pozdraw, pozdrow całą Polsku.
Smočnega i pozdrav, ćao.
Pozdrav!
Widzicie, jak, jak rodzina.
Pozdrav Poljskoj.
Pozdro.
Ajde, prijeđi.
Słuchajcie, mała wrzutka, bo jest Daniela.
<laughs> Mala žutka.
No, także słuchajcie, poznacie Danielę w kolejnym materiale.
Hello.
Nagram z nią taki, wiecie, jak to się mówi, wywiad, pogadankę, bo ona też ma apartamenty i też wynajmuje. Wrzucę film, co to za apartamenty, ale na pewno je znacie. To są te apartamenty na górze, te z tymi basenami, wiecie, wszystko w kamieniu, picobello, nie? Poznacie Danielę osobiście, że to jest normalna kobita, super kobita, mówi po polsku, rozumie po polsku, no, także trochę
So, so.
No i po engleskom.
polski, angielski, sprechen Deutsch?
Natürlich, no. <laughs>
Słuchaj, na pewno się dogadacie, także w następnym materiale wywiad z Danielą, także zapraszamy.
Zapraszamy. Ciao.
Senci wczoraj miała urodziny, także jak możecie, to wiecie, nie?
Ojoj.
Napiszcie tam w komentarzu pod filmem, złóżcie jej życzenia. No przeszła w swoim życiu kobitka, nie? Ale widać, że odżyła i, i mówię, no czeka tutaj na was.
Čeka, čeka, živa, živa, a ne zdrava, ali dobro.
No, miała osiemnaste urodziny wczoraj, także Senci, nie?
Je. Da, da, punoljetna, punoljetna.
Tak, wszystkiego najlepszego jeszcze raz i...
<laughs> Hvala, moj Mihajl, dikujem.
Także fani, y, fani Dupa Pięć Smaków y, przyjechali autobusem. Y, katotle, kaputy. Tutaj jest poczta. Możecie Zobaczcie. Idę, idę sami znajomi. Daniela, serce ty moje. Powiedz mi, powiedz ty mi.
Te ti moje.
Dobra.
Malo vitamina.
Okej, wiem.
Ajde, Mihael, ajde, Mihael.
Hajde, hajde.
Ajde, moj Mihael.
Ajde, praca, evo ja ću ti staviti.
Budi drugi Robert Maković u Poljskoj, naj.
Evo to tako.
Widzisz, jak ja się poświęcam. Mnie tu, kurczę, przy garkach ludzie będą oglądać.
E, kako ste, dobro?
Przedstawiam wam Smilo, mojego przyjaciela.
Alo, Polska.
Przyjeżdżajcie, zobaczcie.
Priđite.
No, zobaczcie, jak tutaj są.
Bumo plivali, jeli,
Pili.
Pili, pili, pili.
uživali, pili, pili.
Rakija, proszek.
Rakija, prošek, vino, sve živo.
No.
Dizel.
Także zapraszamy was tutaj do Orebić.
<laughs> Pozdrav.
Tak, siedzimy sobie po obiadku. Laptopik. Oglądamy nasze materiały, co tutaj, wiecie, nagrywam. Pokazuję Sence, Smilo i,
Daniela. I Goška.
i po prostu wyrażają swoją opinię, nie?
I direktor vid.
A, i dyrektor Wit, nie?
<laughs> Makni mi da te snime.
<laughs> Mahni vide.
Halo, Chwacka.
Alo i mahni.
<laughs>
Mahni. <laughs> Ajde, Daniela.
Hajde pakelja.
Evo ga.
Dzień dobry!
Aha.
Jest szefowa...
Kak ste, kak se imate?
Jest szefowa Daniela, a co ty przyniosłaś?
<laughs> Mi imamo nešto za neki prezent za Gošku i za Mihaela.
O Boże, trzymaj kamerę.
To kad prijeđete do Poljske, musite staviti na zid. Kak se kaže?
Gdje? Prezent, to ćete vi, uvidit ćete.
Na zid, na zid.
Uvidit ćete, na zid.
Na ścianie.
Taratatata.
Otpiraj.
Otpiraj, otpiraj.
To da te Goška zadavi.
Co za petarda.
To je petarda.
To je petarda.
Ne vidi.
Co to jest?
Ko je ta
Ja to ne znam.
Nie wiesz, co to jest?
Ta.
<laughs>
Otvori. Daj mu nož.
Mama, ko je ta petarda?
Ojej.
Čekaj, ćemo nož, čekaj.
Mama, ko je ta petarda?
Petarda je... Babina pivnica je petarda.
To Daniela to jest niemożliwe, nie?
A mówit ćemo poslije sve, šiško.
Tak?
Ništa sada, ništa.
A ty wiedziałaś?
Ja znam co to jest.
A ty znasz, co to jest.
Da.
S, A, N, K, A, N.
Eto ga.
To je staro.
To je, to je do zida.
Ovo je staro, staro, staro.
Evo, dvije tisuće osme ti je ovo.
dvije osamsto.
dvije tisuće osme.
Słuchajcie, obraz na płótnie.
petnaest. To je Mljet tamo.
Tylko muszę go...
To je tak Mljet.
Nacionalni park.
Nacionalni park Mljet.
Tylko muszę to oprawić.
To musiš staviti u okvir.
Vidiš? dvije tisuće osma. To su neki Ukrajinci bili do senke.
I ma namalowali.
Ak,
Manovali.
Tako je.
ak, akademija neka.
Akademija.
Akademija. A,
A,
A mene, a mene je sa olovkom.
Likov.
E, Ivana Moskovka se zove.
Moskovska, Moskovska,
Moskovska.
Moskovska.
Moskowska?
Moskovska.
To nie. A, Moskiewska.
Ukrajina.
Moskievska.
Akademia Moskiewska.
Moskevska.
E, a znaš šta je to, Mihael? To ti je ta, to u svetionik tu, tamo.
Nie. A, to jest tutaj, co jest
Tako da, da kad
Da, da.
ta, to jest ta latarnia.
prijeđete do Poljske imate Orebić.
Da, da, da.
Lanterna. S obzirom da vi
Patrzcie.
A to je Pelješac, to je Pelješac.
ljubite more,
A to je taj svjetionik.
S obzirom da vi ljubite more i da ljubite vakacije.
Da. Budeš si čitao?
Ajde.
O Boże święty.
Ajde, čitaj.
A, ajde, da se sjedi na stolicu, ajde. Zicen zibite.
Čitaj.
Usiądę, nie?
Mama.
Samo malo.
Nasi drodzy przyjaciele, to jeden z niewielu... Przyjaciele to jeden, to jedni z niewielu osób w naszym życiu, w którym możemy być wolni, by być tym, kim jesteśmy. Posiadanie przyjaciół, którym na tobie zależy, którzy cię wspierają i z tobą rozmawiają, to prawdziwe szczęście. Przyjaciele potrafią czytać sobie nawzajem w myślach, to oni robią wszystko, co w ich mocy, aby rozweselić, gdy czujesz się przygnębiony. Jeśli zatrzymamy się i zastanowimy przez chwilę, zobaczymy, że niektóre z najszczęśliwszych wspomnień w naszym życiu wiążą się z przyjaciółmi. Myślimy, <clears throat> mieliśmy szczęście zetknąć się z takimi ludźmi jak ty. Wy, nasi przyjaciele, jesteście naprawdę pięknymi i wspaniałymi ludźmi. Dziękujemy ci z całego serca i doceniamy wszystko, co dla nas zrobiłeś i robisz. Wasza hojność dała, dała nam nową nadzieję. Największym darem w życiu jest przyjaźń, a my otrzymaliśmy wraz z tobą. Dziękuję z głębi serca. Rodzina Wekicz. Daniela.
Mój.
Nie, normalnie nie wiem, co powiedzieć, nie? Zabra zabrakło mi słów w gębie.
Nic, nic, nic. Čekaj.
Smilo. Chwala. Senči. Ty wiesz, nie?
Senči je direktorica, da, sve
Ništa, dobro je, dobro je,
Senči jest dyrektor.
okej.
ništa, dobro je.
A ne, to nije sve.
O Boże.
Matka Bozja, evo ga.
A to je njemu.
Čekaj, ovak ćemo. Ovak ćemo to.
Normalnie czuję się jak w Boże Narodzenie.
Božje rođenje, e.
<laughs> A to ti je za dwadeset, ali
A to je ljetno, ljetno Božje rođenje.
A to letnie.
to ti je, Mihael, to ti je za dvadeset pet rok šub.
Ach, za dwadzieścia na dwadzieścia.
Ne, danas je tri, godine, tri godine ti imaš kanal.
Pracuješ tri godine kanala.
Kanal, koliko? Tri?
No ja mam dzisiaj trzy, trzy latka mam, nie? Mój kanał ma dzisiaj trzy latka
Ti si beba,
E,
i żeśmy, no, i żeśmy dzisiaj pracowali tam na apartamentach i, i właśnie Daniela mówi, o to mm,
beba mala. <laughs>
Mm.
słuchajcie,
To je mali, mali little present.
same, same delicje i niezbędnik faceta, nie?
I, i, osmo, figa, figa.
Na trzy latka dostałem zapach.
Vidi, vidi tako ovo, vidi. To je lavanda.
lavanda.
To jest lawanda? No.
Opakovanje lavanda, vidi.
Super. I perfum dostałem.
E, parfem ti je ovaj Bentley, ali ti moraš kupit samohod Bentley, a to je samo parfem.
Da, da.
O, to muszę wygrać na loterii.
<laughs> Na lutriju, na lutriju.
I cukierki, i świeczka, i bursztyn.
Kuhać je bila.
I šiške.
Nie, szyszkę. A tu jest kawałek kory.
Ma ne, to, to je tak e, more, to je Orebić.
Kory.
To je zbog mora.
I
To je energija, pošto puno, puno pracuješ do...
Dużo pracuješ.
Du, dużo pracuješ, energije.
Tu ti je energija.
Dziękuję.
<laughs> Bardzo.
Dziękuję wam bardzo, nie?
A sad čekaj.
Normalnie nie, nie wiem, co powiedzieć.
Goškić. Ti Smilja daj.
Da ti daj.
Aj ti, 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 ti.
Evo, daj, skupat ćemo. Daj, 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 daj ruku, daj.
Ti, ajde, ti mene, ja imam dosta.
Goška, to je prezent od uh, familije Vekić za tebe.
Słuchajcie, nie wiemy, co powiedzieć, nie? Jesz jeszcze nigdy, jeszcze nigdy nikt.
Dziękujemy wam z całego serca.
A to, to je tak malo, malutko.
Ale
Ale to wiesz, to małe rzeczy
Malo, ali od srca.
małe, ale się cieszy.
najbardziej cieszą, nie? Tak.
Ali od srca.
Od serca.
Dokładnie.
Dziękujemy wam ślicznie, a my?
Dziękujemy bardzo.
Za niš, to je sve tak dobro.
A my?
Słuchajcie, mam nadzieję, że tym, co teraz żeście zobaczyli, to już rozwiałem wszelkie wątpliwości, pytania, nie wiem, zarzuty, głupie komentarze czy docinki.
Smilja.
Dlaczego ja tutaj <laughs> przyjeżdżam piąty raz, nie? Smilo. Czemu ja przyjeżdżam tu piąty raz?
Bo cię kochają.
Zašto dolazi on i peti godinu?
S, uh, mi, Mihael priđe tu u Orebić i Pelješac jer je legenda, svi ga poznaju.
Zato što se voli svi.
A i mi smo dobri. <laughs>
Pozdrawiamy was wszystkich od Senki tutaj z ogródka.
Dziękujemy za wszystko.
Dziękujemy.
Do zobaczenia w kolejnych
Bardzo dobro, bardzo dobro. <laughs>
Do zobaczenia w kolejnych materiałach.
Ciao.
Ciao.